Dlatego powtarzam was, to co Bóg uczynił dla Izraela, dla Izraela przez Rut, to dokona również przez was żertwy ofiarne i rycerze Jezusa Króla. Polska otrzyma wielkiego króla. I wielkie będzie błogosławieństwo w tym królu. I to, co mówi Apokalipsa w liście do Filadelfian, co wam mówiłem, stanie się i przyjdą narody do ciebie i złożą wielkie dary. Niech więc każdy, kto za przykładem Rut ukorzy się przed Kościołem, złoży swoją ofiarę z miłości samemu Bogu, będzie pewnym, że otrzyma nagrodę, jak otrzymała ją Rut. Już na ziemi za życia doświadczycie nieprawdopodobnych nagród i opieki Boga. Stanie się przebłaganiem i błogosławieństwem dla całego Kościoła, który otrzyma upragnionego króla poprzez ofiarę żertwy składanej Bogu ze swego życia. Tego wam nikt w Kościele nie zabroni, bo żaden teolog nie jest w stanie swoim mózgiem obalić żertwy ofiarnej. Bo my dobrze wiemy, że Bóg wynagrodzi nas wielkim królem i wielkie błogosławieństwo czeka ojczyznę. Otrzyma nasz naród upragnionego króla poprzez ofiarę żertwy składanej Bogu na sw- ze swego życia. My to wiemy. Ta ofiara nasza, żertw, ofiara udręczenia rycerskiego, moi drodzy, jest przygotowaniem drogi królowi. Jeszcze za mało nas leży na drodze, po której pójdzie król z nieba na naszą ziemię. Tu potrzeba setki tysięcy rodaków, aby król miał pościeloną w piękny czerwony dywan drogę królewską, po której będzie zdążał na ziemię polską. Tak jak Rut otrzymała łaskę wyprowadzenia ze swego łona pokolenia królewskiego, tak nowe dzieci Izraela, a więc nawróceni chrześcijanie, którzy ofiarują swe życie Bogu z miłością, otrzymają łaskę wprowadzenia Królestwa Bożego na chwałę Pana i na ratunek Kościoła Świętego. Dzieci, raz mówiłem kazanie pod tym kątem, porównajcie, dwa in, dwie inne mowy. Ja sobie nie zdawałem sprawy, co dokładnie Bóg mówi. Ale to jest kolejny punkt. Żertwa ofiarna to otrzymujemy na łaskę wprowadzenia Króla na naszą ziemię. Wprowadzenia Królestwa Bożego, moi drodzy.
Na chwałę Pana i na ratunek Kościołowi. Więc moi drodzy, świeczka do ręki, legitymacja i do Brzeziny ruchy wszyscy. I od tego momentu zaczyna się nieprawdopodobny proces związany z ziarkiem gorczycy, gorczycznym, zaczynem chlebowym. Świat tego nie widzi. Moi drodzy, oni się śmieją, ale mam dla was radosną wiadomość. Widziałem to w Częstochowie, co Bóg robi z wami.